Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak przyklejam tipsy na żel. Tutaj mam już zrobioną rękę, wyszło genialnie, bardzo ładnie, bardzo mi się podoba. I tutaj zostawiłam jeden paznokieć, zaraz zobaczycie, specjalnie dla Was, żeby Wam pokazać, jak łatwo, szybko i fajnie przykleić sobie tipsy. Tipsy, jak wiecie, już wracają znowu do łask yy, i są dostępne w różnych kształtach, w różnych długościach. Ja mam akurat takie, nie powiem Wam, jaka to firma, bo nie mam pojęcia. E, dawno zamawiałam i już nie pamiętam. Były na pewno chyba z Amazona. One tutaj mają taką, zobaczcie, chropowatą końcówkę, która pomaga nam bardziej, to znaczy, która pozwala nam bardziej, wiecie, przyczepić lepiej ten tips. Zwiększa przyczepność, tak? Wiecie, o co chodzi. Powoduje po prostu, że ten tips lepiej się trzyma. Jest elastyczny w ogóle ten tips, nie jest taki twardy. No w ogóle fajne są teraz, naprawdę, jestem w szoku. No i co? No i tak jak przy tipsach, dobieramy, kochani, wielkość. I powiem Wam tak. Ja już mam tam wybrany, tylko Wam pokazuję, że powinniśmy dobrać y, odpowiedni, odpowiednią wielkość. Ja tutaj już mam wcześniej wybrany. O, i idealnie pasuje na mój paznokieć. I pamiętajcie, że nie może być tips za mały. Lepiej niech będzie troszeczkę większy, można go wtedy, wiecie, tam troszeczkę podpiłować, spiłować, aniżeli miałby być za mały. Ja mam taki fajny żel, słuchajcie. On jest strasznie gęsty, zobaczcie, dotykam i nic, nawet się nie klei do palców. E, wygląda, jakby był po terminie, <laughs> ale nie, on taki jest, zobaczcie. Biorę go troszkę do ręki, mogę nawet kulki z niego formować. Nie przykleja się w ogóle do rąk, do skórek, zobaczcie sami. No po prostu jest genialny. Ja byłam w szoku, jak pierwszy raz go zamówiłam. Ten żel też zamówiłam z Amazona i opierałam się po prostu pozytywnymi opiniami, także można powiedzieć, że prawie był pierwszym lepszym żelem, który zamówiłam po prostu. E, no i tyle. <laughs> Mm. Bierzemy cleaner i oczyszczamy paznokieć. Oczywiście wcześniej możemy troszeczkę blokiem polerskim go podpiłować. Ja to zrobiłam dużo wcześniej. E, teraz tylko oczyszczam cleanerem, żeby Wam pokazać. No i co? E, I bierzemy bazę. Bazę też mam, z, akurat tu jest baza z Elysium. Ja tak naprawdę mam wszystko z innej parafii, ale powiem Wam, że świetnie się wszystko trzyma i jest ok.
Dajemy trochę bazy na paznokieć, oczywiście, ponieważ no, musimy na coś przyczepić ten tips, tak? Musimy na coś żel położyć. Pod lampę trzydzieści sekund, pod lampę ledową, jeżeli chodzi o ledowe lampy. Tam na opakowaniu zawsze jest napisane na lakierach, ile pod L E D, ile pod U V. No i bierzemy odpowiednią ilość, słuchajcie. Ilość musicie sami dozować, nie może to być duża ilość, bo nam będzie rozpływać, wypływać, wiecie, za paznokcie. Oczywiście można to sobie zebrać, no ale lepiej troszeczkę mniej i dołożyć, niż wziąć za dużo i musicie sobie, wiecie, to tak na wyczucie. Ja tutaj nakładam na tą końcóweczkę bezpośrednio na tipsa, troszeczkę tak do boku. Ten żel jest te, na tyle fajny, że on się w ogóle nie rozpływa, fajnie go można formować. No jest cudowny, ja jestem zachwycona w ogóle tym. I słuchajcie, mm, pod kątem czterdziestu stopni najpierw tutaj na końcóweczkę tak bierzemy. Tak, chyba dobrze mówię. <laughs> No i przyklejamy go, słuchajcie, i dopychamy w stronę skórek. Zobaczcie, jak on fajnie, równomiernie się rozprowadził. No słuchajcie, bajeczka. Bajeczka. Trzeba dobrze docisnąć oczywiście. Ten żel pomaga nam, e, pozwala nam na zrobienie na przykład pięciu paznokci naraz. Słuchajcie, i on, i te tipsy mm, nie załapią powietrza, nie, odkry-, nie odkrywają się same od paznokcia i to jest cudowne. Oczywiście, jeżeli troszeczkę Wam się roz-, rozleje po bokach, śmiało możecie zebrać tutaj kopydełkiem albo patyczkiem drewnianym po bokach i świetnie to się zbiera, to się nie ciągnie, to się, wiecie, nie klei. Ja jestem po prostu zachwycona tym żelem, naprawdę. On się fajnie roluje ze skórek i zobaczcie sami. W ogóle ja tutaj już nic nie muszę mówić, wystarczy, że po prostu zobaczycie. No i pod lampę. Kiedy minie już odpowiedni czas, no tutaj poś-, widzicie w środku, tutaj, od, no ja tutaj Wam pokazuję akurat, że zobaczcie, jak to pięknie wszystko wyszło. Trzyma się stabilnie, jest wszystko ok. No i ja miałam takie dłuższe tipsy, akurat tych kwadratowych, których chciałam kupić, już nie było, były wyprzedane, za dużo, wiecie, zastanawiałam się, za dużo, za długo leżały w koszyku, <laughs> no tak to czasami bywa. E, ale ja mam taką fajną gilotynkę i sobie je skrócę, bo chciałam mieć krótsze i chciałam mieć kwadraty. Proszę bardzo, skracamy tyle, ile chcemy, tyle, ile potrzebujemy. Tutaj widzicie, jak żel mi wypłynął w środku, ale to nic, to nie przeszkadza nic w tym. Mogłam od razu go zebrać w środku, ale jak już powiedziałam, Mi to nie przeszkadza, tym bardziej, że robiłam te tipsy pierwszy raz od dwóch lat i to na takiej metodzie. To naprawdę efekt końcowy wyszedł super. Oczywiście piłujemy troszeczkę. O, tutaj Wam pokazuję, że mi ten żel właśnie y, się wylał w środku, ale to nic nie szkodzi, bo jak położymy kolor, to tego nie będzie widać. Tyle, że troszeczkę w środku, ale wiecie, nie ma co się przejmować tym aż tak za bardzo. Cleanerem, ja czyszczę cleanerem y, znowu od tego pyłu, żeby oczyścić paznokieć i on się troszeczkę, słuchajcie, mm, nie wiem, czy dobrze, czy źle to zrobiłam, że cleanerem przetarłam. No po prostu przetarłam cleanerem, mi się nic nie stało, tylko tyle, że trochę ten paznokieć mi się zmatowił, ale to nic, bo biorę teraz znowu bazę, no i oczywiście na tej bazie będę kładła lakier, czyli robimy wszystko tak, jak po prostu robimy sobie zwykłe hybrydy. Sami możecie zobaczyć, jak to w ogóle szybko się robi. Szybko, przyjemnie i, i, i fajnie wychodzi, słuchajcie, naprawdę, nawet dla takich osób, które dawno nie robią albo chcą pierwszy raz sobie zrobić, to naprawdę polecam. Biorę, też z Elisium mam, biorę sobie taką, taki lakier do Frencha, no i wiecie, tutaj na tym serduszku jest pokazany kolor piękny kremowy, a na pędzelku, jak widzicie, jest jakiś, nie wiem, przeźroczysty niemalże bardzo blady róż. Wydaje mi się, że on obok różu po prostu nie leżał, no ale dobra, nie wiem, co to w ogóle za kolor. Taki miałam akurat do Frencha i taki, no, użyłam. <laughs> Dobra, pod lampę. No i ja mam tutaj też taką, wiecie, do tego Frencha Baza One. E, coś takiego. Słuchajcie, w słoiczku tą bazę mam bardzo, bardzo długo. Nie pamiętam, kiedy ją już kupowałam, nawet nie chcę pomyśleć. Wiem, że ona może być już po terminie. Oczywiście takich produktów nie powinno się używać, no ale wiecie, ja to ja, chcę przetestować, chcę spróbować, więc a co mi tam? W każdym bądź razie e, bierzemy taką gąbeczkę, jaką widzicie. Może to być zwykła gąbka do naczyń, taka wiecie, mała. E, mi najlepiej się sprawdza e, ta właśnie do, do makijażu, tak? Do podkładu. E, no i tak sobie stemplujemy, słuchajcie, robimy. To, to się nazywa w ogóle e, Baby Boomer. Ta metoda jest, y, to jest Baby Boomer i sobie stemplujemy. Tutaj na wieczku już nie miałam nic, więc sobie biorę ze słoiczka i pamiętajcie, że końcówka tutaj ma być bardziej biała, ma być więcej tego białego, też z ilością nie przesadzajcie. Najlepiej jest od najmniejszej ilości zaczynać, a potem troszeczkę sobie dokładać. I od tej końcówki, słuchajcie, jak będziecie robić, to po prostu potem przechodzicie tą gąbeczką na dół. W zależności, wiecie, dokąd chcecie mieć cieniowane, tak sobie tutaj stemplujecie, bawicie się tym. Oczywiście to sami sobie musicie tam wyczuć to wszystko. E, bardzo fajna, szybka metoda, fajny efekt. Sami zresztą widzieliście na początku filmu i na końcu też zaraz zobaczycie, jak to wygląda. No i tak sobie stemplujemy. Pacu, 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 pacu. No i do lampy. Bierzemy jedną delikatną warstwę do lampy, od razu utwardzamy, wyjmujemy, no i nakładamy drugą warstwę. Oczywiście tych warstw może być ze cztery, z pięć, w zależności, wiecie, jaki efekt chcecie uzyskać, jak intensywnie to ma wyglądać. Ja chciałam sobie zrobić tak delikatnie, więc położyłam sobie trzy warstwy. I to jest druga warstwa. Pacamy. Pacu, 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 pac. <laughs> O, bawimy się tym. I słuchajcie, naprawdę te tipsy mi się długo dosyć trzymają. Na końcu jeszcze w filmiku pokażę Wam, jak wygląda w świetle dziennym i trochę Wam o tym opowiem. Jeszcze parę słów. Tutaj Wam pokazuję, o, to fajnie wyszło. Pokazuję, jak zrobić. Mhm. No i trzecia, ostatnia warstwa. No mówię, robimy już później tak jak normalnie hybrydy na paznokciach. Ja byłam zaskoczona i jak szybko zrobiłam sobie obydwie, obie ręce. Słuchajcie, zajęło mi to dwie godziny, dosłownie. Kiedyś jak robiłam na szablonach te tipsy, to pamiętam, że bawiłam się tym z jakieś pięć godzin. Byłam zmęczona, wkurzona i po prostu, no niby wyszło fajnie, byłam zadowolona, że mam paznokcie, ale wiecie, pięć godzin. <laughs> Tutaj wyszło akurat dwie godzinki. O, tutaj mi się trochę wylało. Pamiętajcie, że jak na przykład wyleje Wam się trochę żelu albo wiecie, coś tam przeoczycie po boku, to zawsze później możecie to spiłować na zrobionym nawet paznokciu delikatnie. Ja tak zrobiłam, mi się nic nie zrobiło, nic mi nie odprysło, nie odeszło i wszystko cacy. No i co? Po skończonym właśnie tutaj tym stemplowaniu nakładamy Top Shine. Ja akurat mam bez przemywania, nie muszę cleanerem przemywać i ta warstwa właśnie mi się nie klei. Słuchajcie, tak to wygląda. Fajnie, co? No po prostu ja się czułam, jakbym była u kosmetyczki.
A tak, kochani, prezentują się paznokcie w świetle dziennym. Uważam, że bardzo pięknie to wyszło, zważywszy na to, że ostatni raz zrobiłam sobie takie paznokcie, oj, żeby nie skłamać, z dwa lata temu. Naprawdę. Bardzo, bardzo rzadko sobie robiłam takie paznokcie, no bo wiadomo, jak już wspominałam wcześniej, nie miałam wcale cierpliwości do takich rzeczy, ale jestem zachwycona tym żelem, słuchajcie, tym żelem, jak on ładnie się rozprowadza pod tym tipsem. I mimo że, słuchajcie, dwa lata temu y, miałam ostatnio zrobione takie paznokcie, y, to zrobiłam y, dwie ręce, słuchajcie, w dwie godziny. No tak, no w dwie godziny, słuchajcie, no bo wiecie, ja jestem niewprawiona, e, bardzo niewprawiona, <laughs> co zresztą też widzieliście, ale jak na taką osobę jak ja, e, że tak powiem, wyszło naprawdę, powiem Wam, e, nie najgorzej. Oczywiście między obok skórek też są jakieś takie mankamenty, niedociągnięcia, tak jak tutaj troszeczkę, ale to e, powiem Wam, że się zmyje pod wodą. E, jeszcze muszę tutaj spróbować, ale no tu się umyje, tak? Tutaj nie patrzyłam, bo jak tak paćkałam gąbeczką, to wiecie. Tango! No to, to się zmyje ze skórek, nie ma co się tutaj stresować. Wcześniej, kochani, usunęłam sobie skórki tutaj, więc miałam ogarnięte paznokcie, przygotowane i obcięte krótko. Po prostu ten żel jest super. Widzieliście, jak mi się rozlało tutaj, prawda? Tutaj mi się rozlało, to bardzo wygodnie, fajnie mi było ten żel usunąć. Po prostu on się roluje, on jest niesamowity. Jestem zachwycona, jestem w ogóle troszeczkę w szoku, że takie coś wymyślili. Bardzo fajne. No i mam nadzieję, że te paznokcie będą mi się trzymały jak najdłużej. No, tylko że problem będzie ze zdjęciem. Ciekawe, jak ja to zdejmę. Chyba będę musiała spiłować. Będę to piłowała. Nie chcę w acetonie moczyć, bo no aceton jest szkodliwy. Och, tam wisi siatka i on tak krzyczy, szczeka. Na, si- na siatkę, na płocie albo na ten rower, nie wiem. Chodź, Tango, idziemy. Dobra, chodź, idziemy. Nie panikuj. No, na czym to stanęło? Aha, w acetonie nie chcę moczyć, no bo w, w ogóle aceton rozpuszcza, jest szkodliwy, paznokcie bardzo osłabia, no i tak dalej. Już wolę chyba trochę, wiecie, spiłować to. No, zobaczę, to już potem może dam Wam znać, jak nie zapomnę, e, co i jak tam z tymi paznokciami, no ale jeszcze raz spójrzcie. Zobaczcie, nawet pęcherzyków tutaj nie ma powietrza. Wyszło super. No ekstra, pięknie. Czuję się, jakbym była w salonie kosmetycznym. Nie mogę się napatrzeć. Dawno takich fajnych paznokci nie miałam.
Dobra, kochani, dzięki za oglądanie. To był taki luźny, wiecie, filmik. Pokazałam, jak ja to robię, jak sobie praktycznie śmiało powiem Wam, że robiłam pierwszy raz od dwóch lat od razu z Wami to. O Jezu, ja tu koło śmietnika krążę. Tango, chodź! Zagadałam się i się zamyśliłam i tak przy śmietniku chodzę. Idziemy dalej. Więc pierwszy raz od dwóch lat z Wami robiłam te paznokcie i wyszło super. E, my jeszcze sobie tutaj trochę pochodzimy, bo pogoda jest super. W końcu upały przestały nas tutaj prześladować. A nie wiem, czy zobaczycie, patrzcie na to. Tam, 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 tam na końcu siedzi zajączek. No, ale nie widać, bo jest za daleko, a ja nie mam takiego ła, ekstra zooma i jeszcze ten wariatek mnie ciągnie. Muszę się skupić, żeby mnie tutaj nie ciągnął, bo jak ja jestem rozproszona, to i on rozproszony jest. Trzymajcie się ciepło. Cie, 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 ciepło. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć.